Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kiedy kilka dni temu zobaczyłem pana Grzegorza Brauna, europosła, który na szczęście po dłuższym czasie znów przemawiał w Europarlamencie, miał wtedy zasłonięte lewe oko. Pomyślałem, że pewnie ma jakieś problemy ze wzrokiem, bo na pewno to nie są jakieś żarty, nigdy by tego nie zrobił. Samo przemówienie było naprawdę genialne. Było w takim stylu dotychczasowym, czyli przepełnione dużą logiką, dużą inteligencją, dużą bystrością i dużą spostrzegawczością, bo przypominam, że pan Grzegorz Braun o wielu rzeczach mówił już 5 albo nawet 10 lat temu. No ale cały czas niepokoiło mnie to, co jest z jego okiem i nie dlatego, że jestem wścibski, że jestem ciekawski, że lubię po prostu wiedzieć, tylko ze zwykłej troski, bo jeśli kogoś lubimy i widzimy, że może mieć jakieś potencjalne, jakieś ewentualne problemy ze wzrokiem, to wiadomym jest, że człowiek empatyczny zawsze się o kogoś takiego martwi. No i nie inaczej było w tym przypadku. Faktycznie, moi drodzy, pan Grzegorz Braun ma problemy ze wzrokiem, o czym poinformował ostatnio u pana Dawida Mysiora. Jest to prowadzący kanał Sprawki Okiem Katolika. Przypominam, że kiedy pan Grzegorz oświadczył, na kogo zagłosuje w drugiej turze wyborów prezydenckich, to też było u pana Dawida Mysiora, który robi bardzo dobrą robotę i wcale się nie dziwię, że pan Grzegorz Braun do niego przychodzi, z nim rozmawia. Powiem szczerze tak, ja chciałem kiedyś przeprowadzić rozmowę z panem Grzegorzem Braunem, dlatego jeśli pan Grzegorz albo jego otoczenie może to słyszy, to z miłą chęcią naprawdę będę zaszczycony, bo jest niewielu takich ludzi, z którymi naprawdę chciałbym. I mam nadzieję, że do tego kiedyś dojdzie, prędzej czy później. Jak to mówią, niedaleko pada jabłko od jabłoni. Tylko kto jest tutaj jabłkiem, a kto jest jabłonią? Chyba ja jestem jabłkiem, a pan Grzegorz jest jednak mimo wszystko jabłonią. I przechodząc teraz do konkretów, pan Grzegorz powiedział tam, że odkleiło się oczko temu misiu. Poddałem się grzecznie w sposób zdyscyplinowany badaniu, diagnozowaniu. Poddałem się też operacji, która miała tę rzecz jakoś tam naprawić. Nie naprawiła, więc trzeba się oswajać ze stanem, który zaistniał. Ale tak jak też internet podchwytuje, wśród ślepców jednooki królem. Później pan Mysior powiedział, że słyszał o próbach namowy polityka do podjęcia dalszych prób leczenia tego schorzenia, a pan europoseł odpowiedział, a może już się napatrzyłem i jakoś trzeba się z tym oswoić. No i moi drodzy, teraz tak już na poważnie. Ja pod kilkoma postami gdzieś na Xie jestem bardzo zaskoczony tym, że ludzie, którzy, jakieś instytucje, które do niedawna tak jechały po panu Grzegorzu, wręcz nawet go gdzieś tam skazywały, kablowały, coś tam robiły, teraz o tym wspominają. No mi jest bardzo miło i cieszę się, że wy wszyscy teraz jesteście tacy empatyczni, no ale wiele przykrości temu człowiekowi sprawiliście, więc myślę, że teraz milczenie byłoby złotem. Czasem milczenie naprawdę jest złotem. Pod tymi artykułami pojawiają się komentarze ludzi, którzy pana europosła Grzegorza Brauna nie lubią.
Ja rozumiem, że wy go nie lubicie. Ja rozumiem, że wy macie inne zdanie na wiele tematów. Rozumiem, że wasz światopogląd jest zupełnie z innej galaktyki, ale jest pewna zasada w życiu, przynajmniej ja ją wyznaję, nawet jeśli ktoś po drugiej stronie jest totalnie odmieniony niż ja, jest totalnie inny. Różnimy się w 100% dosłownie we wszystkim. Nawet jeśli kogoś nie lubię. Nie ma ludzi, których nienawidzę, nie ma takich ludzi, bo dla mnie nienawiść jest czymś obcym, to nigdy nie śmiałbym się, nigdy nie szykanowałbym osoby, która jest w jakimś stopniu chora, bo niewątpliwie problem ze wzrokiem jest chorobą. Nigdy nie posunąłbym się tak nisko, tak nisko nigdy bym nie upadł, nawet nie miałbym sumienia, żeby coś takiego pisać, mówić. Pamiętajcie, że jest takie powiedzenie staropolskie, nie śmiej się dziadku z czyjegoś wypadku. Dziadek się śmiał i to samo miał. Tutaj chodzi o zdrowie. Każdemu zdrowie może zaszwankować, a wzrok jest bardzo ważny. Wzrok, oczy. Dla mnie jest to taki organ ludzki, którego utraty najbardziej bym się bał. Może dlatego, że sam nie mam wzroku perfekcyjnego, jestem na to bardzo wyczulony i jest to bardzo przykre, że ludzie, którzy mają wzrok dobry, ale nie tylko, w tym przypadku chodzi o wzrok, są tak podli, tak bezczelni, tak aroganccy, tak źli, że są w stanie takie rzeczy pisać. Myślę, że są też wśród tych ludzi, są tacy ludzie, do takich czasów dożyliśmy, że oni sami mają problemy ze wzrokiem. Pamiętajcie, przyszła kryska na matyska, to jest kolejne powiedzenie, takie staropolskie porzekadło. Przyszła kryska na was też przyjdzie. Nie życzę wam tego, ale śmianie się z czyjejś choroby jest po prostu podłe, podłe. Jesteście podli i tyle w temacie. Podli. A wracając do pana Grzegorza, no to pan Grzegorz mówił, że poddał już się jakiemuś zabiegowi, no niestety nie udało się. Ja wtedy pierwsze co pomyślałem, ja wiem, że na pewno to była osoba pewna, czyli ten medyk, który to wykonywał, ale ja będąc osobą znaną, która ma wielu wrogów, to ja osobiście powiem wam, że bałbym się iść do jakiegoś lekarza bez zaufania, bo no bałbym się, czy tam może do czegoś dojść takiego niepożądanego. Wiecie, o co chodzi. Ale jestem święcie przekonany, że wśród ludzi, którzy szanują, lubią, popierają, wspierają pana Grzegorza, są też lekarze, są chirurdzy, są okuliści. Jestem przekonany, że tą osobą była osoba, która naprawdę chciała dobrze. Skoro się nie udało, panie Grzegorzu, ja jestem całym sercem za tym, żeby się udało. Ale w najgorszym scenariuszu, bo często trzeba brać ten najgorszy scenariusz, jesteśmy ludźmi, pan jest osobą odważną, mądrą, więc pan pewnie ten scenariusz też bierze pod uwagę, że gdyby to się nie udało, czego bym bardzo nie chciał, ale gdyby tak się stało, to ja jestem przekonany, że pan z jednym okiem zrobi więcej niż cała reszta tych fircyków, którzy mają jedno oko zdrowe i drugie oko zdrowe. Pan jest lepszy od nich, ich 1000 oczu jest gorsze od pana. Dlaczego? Bo pan robi więcej, bo pan po prostu działa. I tutaj nawet jeśli mamy jakieś problemy zdrowotne, to się nie liczy, bo osoby, które popierają, nadal będą popierać, wręcz nawet to jeszcze wzrośnie, bo ludzie teraz będą też postrzegać to nieco inaczej. Teraz w sondażach gdzieś tam tych mainstreamowych trochę spadło. Ja jestem przekonany, że tam jest 5% więcej. Nie ma się co zrażać. No pamiętajmy, nie ma się co zrażać. Trzeba być realistą i tak realnie jest 5% więcej, czyli 6, 7, 8%. No 8% myślę, że jest całkowicie realne. Więc nawet jeśli pan ma problem z okiem, to ja pana widzę w przyszłej kadencji Sejmu. Tylko że teraz pojawił się taki problem, bo nowy pan minister sprawiedliwości, pan Żurek, ja od jakiegoś czasu żurku nie jem, nie wiem, jakoś mi nie smakuje. Żurek dla mnie stał się bardzo niestrawny, ciężkostrawny, więc już go nie jem. I ten pan Żurek wspomniany, on mówi, że oni tam przyspieszą odbieranie tego immunitetu, że oni później to będą rozpatrywać. Ludzie kochani, gdybyście wy byli tacy sami wobec na przykład Biedronia, wobec innych polityków, którzy robią dużo gorsze rzeczy, którzy robią to złośliwie, nie w celu bycia dobrym, bo tutaj akurat mamy przykład, że pan Grzegorz chce dobrze, a inni to odbierają jako chęć zrobienia czegoś złego. Gdybyście wy byli tacy konsekwentni i tacy zdeterminowani, to ja bym był szczęśliwy. Natomiast wy chcecie człowieka, który tak naprawdę nigdy nikogo osobiście nie skrzywdził. W tych komentarzach naczytałem się, że on tam życzył komuś jak najgorzej. Nigdy, a przesłuchałem wiele rozmów, wiele wywiadów pana Grzegorza Brauna, nigdy osobiście, nigdy nie usłyszałem, żeby on kiedykolwiek komuś groził, żeby życzył źle, żeby życzył najgorszego. Nigdy, dosłownie nigdy. Może się mylę, może źle słucham, może mam problemy ze słuchem, to mnie w komentarzach uświadomcie, ale osobiście nigdy z czymś takim się nie spotkałem. Ja już się nie mogę doczekać kolejnych wyborów. Panie Grzegorzu, trzymam kciuki, całym sercem trzymam kciuki. Wiem, że pan zachował się odpowiednio, naprawdę w sposób cywilizowany, w sposób bardzo ładny, kiedy była druga tura wyborów. Myślę, że Karol Nawrocki wie, że w dużej mierze przyczynił się do tego pan Grzegorz Braun, bo gdyby nie wyborcy pana Grzegorza Brauna, to prawdopodobnie, ale mielibyśmy trzaśniętego prezydenta, a w ten sposób mamy normalnego. Ja też mam taką wielką nadzieję, że gdyby odpukać, gdyby tak się stało, mam nadzieję, że się nie stanie, ale wiecie, w jakim wariatkowie przyszło nam żyć, gdyby stało się tak, że oni jednak gdzieś tam w tych sądach coś tam ugrają i będzie sytuacja skomplikowana z panem Grzegorzem, że wtedy wstawi się za nim pan prezydent. Panie Karolu, ja mam nadzieję, no jestem przekonany, nie ma tutaj co polemizować, bo pan Grzegorz przecież nigdy żadnego przestępstwa nie popełnił. A to, co on mówił wtedy, kiedy dostał zakaz wypowiadania się w Eurokołchozie, kiedy mówił o tym, co się dzieje tam w tej ziemi, wiecie jakiej, tam gdzie się teraz takie złe rzeczy dzieją, przecież on tam też niczego nie zrobił. On po prostu w jakiś tam sposób zakłócił ciszę, ale zakłócił nie krzycząc, nie mówiąc jakichś wariac, tylko on wstawił się za ludźmi, którzy są tam pokrzywdzeni. Tak jak pan Grzegorz powiedział, wśród ślepców jednooki królem. No jest to przykry obrazek, bo pewnie każdy poczuł jakiś smutek, ale no trzeba iść dalej, serio. Są wybory, jest kampania wyborcza, zaraz się rozpocznie, trzeba zakasać rękawy, trzeba iść naprawdę do roboty, trzeba się wziąć do roboty. I mam nadzieję, że będzie po prostu dobrze. Trzymajcie się, piszcie komentarze, co o tym sądzicie i do usłyszenia. Cześć, pa pa.